Diesel to jest on, bo to rodzaj męski, a benzyna to kobieta, pani benzyna, więc P B.
On,
A ludzie mi piszą, że pan benzyna też pasuje. Iska, dzięki za Prima.
Ja pierdolę.
Dlatego się nie spodziewałem.
Nie pasuje!
Jezus Maria.
Ona benzyna, on benzyna, on benzyn.
A właśnie, zadzwoń do mnie. Spróbuję tym gestem odebrać, dobra. O! Słyszysz? Coś dzwoni. Halo? Halo? Kto dzwoni?
Kurwa, przestań, jasny chuj.
To, to cię cieszy? Jakaś Julia napisała, jesteście może otwarci na trójkąt, ja ci pokażę coś lepszego. Remo już to widział i odpisał.
Lidera wybieramy w tym momencie już?
Tak, Logan głosuje na siebie, czyli mamy dwa do jednego, bo to ja dać na siebie, więc Logan jest szefem.
Pan dzięki za Prima.
A nie, ja chciałem na
Znaczy, ogólnie to lidera się nie, wy, nie wybiera, liderem się jest, a, akurat tak się składa, że ja mam zawody, jestem liderem.
A, a, okej. A,
A, zawody jestem liderem. A to jest, a to Charlie, Charlie, tak?
Nie, no, bo Charlie, Charlie, Char- Charlie'ego trochę poniosło. Wydaje mi się, że to powinna być osoba też taka trochę bezkonfliktowa, a ja lubię dać czadu, więc może Charlie mógłby być liderem.
Tak, tak, tak.
Jest dojrzały, jest osobą starszą i właśnie nie jesteś taki skrajny.
Ale-
Jesteś wyważony bardziej, a taki powinien być lider.
Ale ja się zgadzam.
Poza tym w scenariuszu jest tak, że ja jestem prawdziwym liderem, herosem i ja ci oddaję, zrzeszam się swojego władzy, władzy przez to, że właśnie jestem taki honorowy.
Krystek, dzięki za trzeci miesiąc.
Jakby ci
No.
No
podpierdalają za to, że jesteś szefem, a mnie nie.
A, faktycznie.
Łapiesz, kurwa, k- kupasz to w ogóle?
Ale możemy to zmienić, żeby to nie było za dwa tygodnie?
Co?
No bo w scenariuszu, że za dwa tygodnie zostanę odpierdolony za to, że jestem szefem.
No to nie, to nie, bo to też napisałem. To ma być za kilka miesięcy.
If I wanted to say hello, I would like to sell you weed. How do I say that?
E, in Polish?
Polish?
E, cześć. Chcę ci sprzedać trawę.
Oh, we got a lot of- Na, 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 na. Chcesz kupić zioło? Chcesz kupić zioło? Chcesz?
Uh,
It's a like a, you want kupić.
Uh,
uh, Buy zioło.
Buy, buy.
It's a weed. But uh, about weed, uh, we got a lot of words. Skurwysyn, dobre palenie, zioło, bibuła, zielony rycerz.
Right, so-
Ale żeście ekipę zmontowali.
Prawdzi- prawdziwą
Femboy, Yasuo, Chinka z chujem, łysy niemiecki generał i Menel, co mu babcia ganki robi.
Dobra, dajcie mi jakąś kurę do boju!
No właśnie... Chciałem się postrzelać coś.
Dostaję!
Skąd?
Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Cały czas.
To se pograł.
Pago nie żyje?
Nie.
No Jakoś.
Kurwa mać.
Kurwę.
Dumbledore umiera w szóstym tomie, no ale ja i tak nie oglądałam Lord of the Rings, to co za problem. I mnie to nie rusza. Nie, mnie ten lore cały Władcy Pierścieni, P- Władcy Pierścieni i tak ominął. No co? No nie oglądałam Władcy Pierścieni, no. A wiesz, że to Harry Po... Aha. A, dobra, bo to jest Dumbledore, a tam jest Voldemort, dobra. Bo mi się to myli, bo oni tak samo wyglądają nawet, no. Czy wraz z kliknięciem rozpocznij stream na O B S ubywa ci I Q? Dlaczego?
A wygląda jak zestaw Lego City trzy jeden osiemdziesiąt.
Co to k***a?
Czemu koń ma oczy na dupie?
Nie było czegoś takiego wcześniej, tylko nie wiem, czy to ma jakieś zastosowanie. Jaki agro ma, który level? Trzeci. E, to na spokojnie.
O, spokojnie. Czemu on się tarczą nie zasłania?
Kurwa, no nie mogę!
Co? Nie!
Ja pierdolę, ale powiem wam szczerze, nie? Jak mi już dala ten internet, nawet się nie w***am, nie? Stary, stream nadal leci, stary. Macie zajebistą muzyczkę, W O D się nie dzieli na pół, kurwa. Ja pierdolę, żyć nie umierać, nie?
O kurwa, to ja.
Dobra, ja później...
Ej, cio, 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 ktoś tu biega. To ty? Kto to jest? To jest skaw?
No ja chodziłem tutaj przecież. Ja jest. Kurwa mać, no to ja jestem. No mówię ci, że to ja jestem.
Czy to gay party, czy takie Tak, zaraz twój stary No.
To ty? To ty? To ty?
Dziki leniwiec.
Kurwa! Kurwa, co to jest?
Ale já stejně respektuji mortadelu, já ji mám rád. Neznám lepší maso na smažení než mortadelu. Opečeš ji a potom kečup. K šílení pro mě nejlepší jídlo na světě. Vždycky jsem to nazýval křupavou klobásou, ne? Bylo to vždy mamo, mamo, udělej mi křupavou, ne?
Plecy nam bije.
Co to kurwa było?
Nie żyje.
Kurwa, questy znowu. Pago, to na pewno ty, kurwa, co? Kurwa, jana, no nie wierzę.
Normalnie ci
Ty biegłeś mi w kurwa, jak strzelałem do skawa. Na skopie, ty. To ty biegniesz?
Nie, ja jestem w budynku.
Przy hangarze biegł typ jakiś.
Rozpierdalaj każdego. Za budynkiem. Napierdala do mnie, to jest P M C.
To ty jesteś teraz bokiem do mnie? Ty masz latarkę?
No nie. Napierdalaj do niego z zewnątrz, ja jestem w środku.
Zabiłem go, zabiłem go. Zabiłem go, zabiłem go.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Myślałem, że ciebie zabiłem, nie?
Nie ma mamo.
Dobra, dobra, ja go mam.
Ja ginę. To ja! Zajebałeś mnie.
No ale dlaczego mu nie powiedział, że wyszedł z budynku?
Jestem w środku, strzelaj do wszystkiego.
No właśnie.
O kurwa.
O kurwa.
Przepraszam. Tam chłopie na jakąś orgię wszedłem. <laughs> Przez przypadek w hotelu.
Tam, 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 tam. Chodź tu, kurwa.
No, idź tam, <laughs> nie no, żartuję.
Bierz ją!
<clears throat> No, po prostu chodzi mi o to, żebyś go wypilowała, nie? Żeby go sportować.
Ja pierdolę, wytrzymam.
Go góra, go góra. Chodzi o, pilowanie chodzi o to, żeby trzymać go z dala od niej, chyba. Tak, tak. Nie pamiętam już, co dokładnie pilowanie znaczyło.
A, obronić! Obronić!
No, obronić.
<laughs> Nie, dobra, dobra, obronić.
Tak.
Ej, nie, ja żartowałam, serio, przepraszam.
O nie, on... O, dziękuję za herbatkę.
To mówią debile, chuj ci, chuj ci w pięty dla zachęty, kurwa.
Co?
Ktoś ci pokaże fotę jakiejś kurwa grubej świni, nie?
Drugi też jest
Nie? I mówisz, kurwa, no nigdy bym jej nie wziął, nie? Ale kurwa, jakby nikt się nie dowiedział, gdzieś tam po cichu, wiesz co chodzi? W jakiejś ciemnej piwnicy? I'll do it, I'll fucking do it, you know. My mamy standardy niskie, co? Dosyć. Tomeczek, kurwa, jak mówisz nie, nie, ale co, byś kurwa, jakąś tam bezdomną czasami, bezzębną taką dla szybkiego, you know, you just don't have anything going on at the moment. Wiecie, o co chodzi?
Nie.
Cicho bądź, debilu.
Kurwa!
Nie dam tego! No k***wa! Ja pier... miałem Erkę, już chciałem strzelać! Jaki ten Hellfinger jest sprytny!
I tak będzie jechała furką, czy powiedziała, że nie zmieniła opon i zamierza je zmienić? Bo jeżeli ktoś tylko powiedział, że nie zmienił, spoko, nie zmienił, ale jeżeli jedzie zmienić te opony, no to git chyba, tak? A mamon zmienił opony na zimowe?
Netlus, dzięki za trzeci miesiąc, Subika, witam serdecznie.
Mniej niż trzy.
Obie ręce na biurko.
Co myślisz, mamo?
O ja pierniczę, nie wierzę.
Co?
Ile dałeś za te sukienki?
Za wszystkie trzy?
No.
Zga zgadnij.
A poczekaj, Dzisiaj kurde drogo jest.
Cena nie do pobicia to jest. trzydzieści złotych. To tanio chyba.
Trzy. A pasuje ci!
Za trzy. Fajna, nie? Z której niby strony? No to nawet nie jest podobne. Kurwa, w sumie barków brak, garb jest. Nie no, bez jaj. Nie no, bez jaj.
Bez kitu Dorota trochę chudsza.
No kurwa, gdzie?
Kurwa, nie trafiłem! Fuck no!
Jezu, ale Liga jest super! Ale tęskniłam za tą grą! Nie wytrzymam! Ale się cieszę, ta gra jest taka fajna! Ona mi się śni, ona mi się śni po nocach, śni mi się po nocach, jak w nią gram! Jakie to jest piękne, Jezu!
Ej, można kom- zrobić komp- kompilację streamerzy Lola to nie ludzie. I takie wszystkie ich momenty, nie? Dziwne.
Dlaczego on zrobił ogień?
To jest taki standardowy palak, którego rzuca się na galę, żeby antyterroryści nie, nie mieli łatwego zajęcia y, z ścieków, a jeżeli będą zajmowali, to po prostu jest, y, to będą słyszeli, że jest dorzucany smoke w tego palaka i wtedy antyterroryści puszują i ma info wtedy ten zawodnik, y, czyli Szylimzi miałby info, że antyterroryści puszują galerię i w takiej sytuacji daje znać kolegom, żeby uważali przy Feniksie, bo może być dojazd, dojazd syfu i dlatego. Lusia, ale przecież ci tłumaczę. Lusia teraz żałuje, że zapytała. <laughs> Poszła.
Ale mi żart przyszedł. Te wojny powinny się nazywać <laughs> mamoniaki, bo się rozpierdalają.
Dobra, w chuj mocne
Ja pierdolę Cinkrof.
jest to zdjęcie. Uwaga. Nie jesteście gotowi.
Kurwa, byleby nie, znowu nie dali gdzieś tam sushi, bo ja przez miesiąc kurwa nie jadłam, nie? Proszę.
<laughs> To jest tak random zdjęcie. Ja pierdolę. Jak ja mam... I powiedzcie mi, jak ja mam wracać do domu normalnie na przykład. Wiesz, o co chodzi.